Cześć wszystkim, to ja, y, Brajanek i, i tak y, w ogóle to mam pięć y, lat i będę dziś grał w Brawl Stars i tak w ogóle to ja jestem i gram z moim kolegą tutaj Dox, Doxim i on y, jest też chodzi do przedszkola ze mną i on ma na imię
Freddy Fazbear. Freddy Fazbear.
Hole mole.
Alan, tak, Alan i on jest fajny, a my... O nie, zginęły! Hakerzy! Dobra, y, teraz im się udało, ale my jesteśmy najlepsi i tak wygramy za chwilę. Dobra, biorę inną postać, bo tamta jest... A, dobrze. E, e, Tala nie, nie Tala. Weźmiemy sobie Colt. Nie, weźmiemy sobie Schely, a mój kolega A Alanek bierze sobie Nitę. I ogólnie to teraz wygramy, bo jesteśmy i wy chcielibyście być tacy jak my i my byśmy pokonali wszystkich na całym świecie, na cały świat byśmy wygrali.
Freddy Fazbear.
Ej, co oni robią? Ej, dlaczego ja mam tak mało życia? No to haker chyba jest. No, mój kolega Alan zginął. Oj, zabiłem go. Teraz tylko została.
Freddy Fazbear.
Dlaczego ona jeszcze żyje? Ona hakuje, jest dziewię... A dobra, jest tu. Już myślałem, że kolejna osoba hakuje. Wszyscy hakują. Wszyscy, którzy mnie za... O nie, co oni robią? O nie! A dobra, zabiłem ich. O, co to? Ej, dlaczego to mnie bije? Eee, no hakuje te działko! <laughs> No jak nawet działko może...
Freddy, oh la la, Freddy, Fazbear, Freddy.